Cze- Cześć, mówi. Cześć, mówi Roman Torkowski. W tym wideo wyjaśnię Ci, dlaczego warto mieć własny kanał na YouTube. Kanał na YouTube jest przydatny w zastosowaniach biznesowych, a także do zastosowań prywatnych. Nieważne, czy chcesz prowadzić biznes, czy chcesz się uczyć, kanał YouTube będzie Ci dobrze służył. Jedna, trzy, trzy, trzy przydatne zastosowania kanału YouTube do zastosowań takich prywatnych. Po pierwsze, możesz lajkować wideo. W tym momencie jesteś w stanie oceniać jakość wideo i jesteś w stanie dać pewien sygnał twórcy, że naprawdę to wideo było dobre albo że to wideo było kiepskie. Po drugie, możesz subskrybować kanał. Dzięki temu jesteś w stanie stworzyć sobie listę osób, które chcesz subskrybować, listę twórców materiałów, których chcesz. Akcja! Cześć, mówi Roman Torkowski. Raz, dwa, trzy. Akcja! Cześć, mówi Roman Torkowski. Jeżeli chcesz wykorzystać YouTube w biznesie, w zastosowaniach prywatnych, to raz, dwa, trzy. Akcja. Cześć, mówi Roman Torkowski. Jeżeli... Akcja! Raz, dwa, trzy. Akcja. Yy, yy, akcja! Cześć, mówi nie. Jeden, jeden, dwa, trzy. Akcja. Cześć, mówi. Ach. Raz, dwa, trzy. Gotów. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy i... Akcja! Cześć, mówi Roman Torkowski. Witam Cię. W tym wideo przedstawię Ci, jak...